W ostatnim czasie dość mocno przebiła się wypowiedź Donalda Trumpa, w której niejako sugerował to, żeby Federacja Rosyjska zaatakowała państwa członkowskie NATO. No, przynajmniej w takiej wersji zostało to przekazane przez polskie media, co oczywiście nie jest prawdą i jest dość mocno krzywdzące. Z wypowiedzi byłego prezydenta Stanów Zjednoczonych z łatwością możemy wywnioskować, że chodziło mu o państwa, które nie spełniają założeń NATO. Czy Polska może być bezpieczna, a jakie państwa powinny się obawiać? Zapraszam na dzisiejszy materiał. Mapa zawiera państwa europejskie, w których osoby tej samej płci mogą zawrzeć związek małżeński. Jest to o tyle istotna mapa, że dokładnie dzisiejszego dnia doczekała się aktualizacji. Wszystko z racji tego, że Grecja stała się pierwszym prawosławnym krajem, który ostatecznie zalegalizował związki osób jednopłciowych. Oczywiście mogą teraz brać małżeństwa, wesela i tak dalej. Oraz, co najważniejsze, również mogą adoptować dzieci. Poza Grecją praktycznie w całej zachodniej Europie jest to również możliwe. Jak zresztą widzicie, na kolor granatowy są zaznaczone państwa, które mają takie same prawa jak Grecja właśnie w tym temacie. Czerwień to kraje, które absolutnie tego zakazują. Tutaj znajduje się chociażby Rosja, Białoruś, Ukraina, Litwa, Serbia czy Bułgaria. Na kolor szary są zaznaczone państwa, które na to nie pozwalają, ale co istotne, w tym przypadku na kolor czerwony były zaznaczone państwa, gdzie konstytucja tego zabrania, w kolor szary konstytucja tego nie zabrania, ale samo państwo. Na kolor błękitny to tam, gdzie jest to nielegalne, ale związki partnerskie są dozwolone, tutaj chociażby Czechy albo Włochy, nawet Cypr się łapie, a także te mniejsze państwa jak San Marino, Liechtenstein czy Monako. Natomiast kolor pomarańczowy to tam, gdzie konstytucja tego zabrania, jednakże związki partnerskie są legalne, tutaj chociażby nasz kraj, czyli Polska, jest także Łotwa, Słowacja, Węgry, Chorwacja czy Czarnogóra. Najpopularniejsze komunikatory w roku dwa tysiące dwudziestym trzecim w państwach europejskich. Co interesujące, prawie cała Europa jest tutaj przejęta przez WhatsAppa, przede wszystkim ta zachodnia jej część, bo jak możemy zobaczyć, środkowa Europa to tutaj Messenger. Przyznam wam tak szczerze, że w Polsce również właśnie ta aplikacja jest i ja jej używam najwięcej, także no muszę powiedzieć, że chyba jest to bardzo zgadzająca się mapa z rzeczywistością. Nie wiem, jak wy możecie dać znać, czy w roku dwa tysiące dwudziestym trzecim też najczęściej korzystaliście z Messengera, czy może z innych aplikacji, chociaż wam przyznam szczerze, że też ten Messenger ostatnio trochę się psuje i jest dość mocno irytujący, no jednak już to przyzwyczajenie moje. Poza tym jest jeszcze aplikacja Viber na południu, tutaj szczególnie państwa bałkańskie, jedynie Albania się wyłamuje i ma WhatsAppa. No i jeżeli chodzi o państwa z, z wschodu, to tutaj mamy Telegram i Telegram jest dość mocno używany. To też możemy łatwo zobaczyć, że chociażby te wszelkie informacje, które dochodziły Najczęściej właśnie z Telegrama, z początku inwazji Rosji. To właśnie to wszystko był Telegram, także no jak wiadomo, oni muszą z tego korzystać, skoro to było tak popularne. No przyznam szczerze, że ja nie korzystam z WhatsAppa, więc jestem zaskoczony, że aż tak dużo osób to robi, no ale najwidoczniej musi być to chyba jednak lepsza aplikacja. Czas na krótki kącik regionalizmów od Michała Świetlińskiego, Świetlana. Oczywiście polecam również wszystkie rzeczy, które robi, bo są naprawdę fajne. Jak nazywamy napój, który pijemy po kieliszku wódki? I powiem wam tak szczerze, że z większością z tych rzeczy gdzieś tam się spotkałem, ale nie ze wszystkimi. No oczywiście najpopularniejsze w Polsce jest po prostu popita bądź popitka. No każdy tak raczej mówił. Przepita bądź przepitka na południu Polski jak najbardziej to słyszałem. Przepoja bądź przepojka gdzieś tam kiedyś ktoś tak mówił, ale raczej myślałem, że zawsze w formie żartów. No ale na przykład zapita bądź zapitka nie słyszałem ani zapoja, ani zapojka, bo nigdy nie byłem za bardzo w tamtych regionach Polski. Być może większość z Was gdzieś tam miała szansę to słyszeć. No ale jednak tutaj najpopularniejszym regionalizmem to jest raczej przepita, przynajmniej dla mnie. No bo jednak popita to jest zbyt znane słowo, które po prostu używa się wszędzie. Plebania to nie tylko popularny serial, który leciał kiedyś na T V P, ale również budynek w pobliżu kościoła przeznaczony na mieszkanie dla proboszcza. No i oczywiście plebania jest słowem powszechnym, jak widzicie, używane praktycznie w całej Polsce. No tutaj regiony być może Wielkopolski trochę rzadziej, no i regiony Śląska również, no ale jednak w całej Polsce jest to bardzo popularne słowo. Myślę, że też bardzo mocno się przebiło z racji po prostu tego serialu. Natomiast, co ciekawe, w rejonach Wielkopolski albo po prostu zachodniej Polski i południa możemy usłyszeć probostwo. To akurat gdzieś tam w miarę słyszałem, ale dla przykładu fara na południu Polski to w ogóle pierwsze słyszę, ale jednak jest to gdzieś tam na Śląsku podobno dość mocno popularne, także można nauczyć się naprawdę wielu interesujących rzeczy, o których wcześniej nie miałeś pojęcia. Z tego co widzę, również ludzie tutaj piszą, że fara występuje, także ja na przykład nigdy nie słyszałem. Mapa zawiera państwa Europy oraz to, jakie posiadali waluty, zanim weszło euro. I tutaj z takich rzeczy oczywistych to jest chyba najbardziej Chorwacja i kuna, z racji tego, że właśnie w ostatnim czasie Chorwacja zmieniła swoją walutę na euro. Ale dla mnie jedną z ciekawszych rzeczy tutaj jest Finlandia i ich marki, ale to tylko i wyłącznie z racji tego, że pamiętam, że w jakimś pytaniu, nie wiem czy w Milionerach, czy innym bardzo popularnym właśnie programie, gdzie można zdobyć pieniądze odpowiadając na pytania, padło takie pytanie, jaka była wcześniejsza waluta W Finlandii i ktoś odpowiedział źle. I do teraz zawsze zapamiętałem, że fińskie są marki, chociaż kiedyś tego nie wiedziałem tak szczerze. Poza tym bardzo popularne były liry, szczególnie we Włoszech, tutaj Watykan, Włochy, Malta, San Marino, oczywiście wiadome koneksje są. Marki tutaj również występują w Niemczech. Gilder w Holandii, to nigdy wcześniej nie słyszałem. W życiu bym nie wiedział, że w Holandii była taka waluta. Pesety w Hiszpanii, Escudo w Portugalii. E, tutaj mamy również w Irlandii i na Cyprze taką samą walutę wcześniejszą. Tolary w Słowenii, też bym nie powiedział. Szelingi w, Austra- w Austrii to jak najbardziej spoko. Korony słowackie, ale tolary w Słowenii to byłoby również dobre pytanie, jeśli chodzi właśnie o jakichś milionerów. Myślę, że wiele osób mogłoby się na tym wywalić. Tolar, prawie jak dolar, ale jednak chyba jakaś różnica <laughs> jest. Państwa europejskie, w których głosowanie w najważniejszych wyborach jest obowiązkowe. Oczywiście w takiej Polsce nie jest, chociaż jak popatrzymy sobie na ostatnie wybory, to liczba osób, która poszła zagłosować, naprawdę wyglądało to tak, jakby były obowiązkowe. Myślę, że w państwach, w których rzeczywiście jest to obowiązkowe, nie było aż tak wysokiej frekwencji, jak właśnie u nas. No ale mniejsza z tym. Jeżeli chodzi obecnie o państwa, gdzie jest to obowiązkowe, to jest to Grecja, Turcja, Belgia, Luksemburg oraz Liechtenstein. Natomiast jeżeli chodzi o państwa, gdzie w jakichś regionach jest to możliwe, ale nie w całym kraju, to jest to, moi drodzy, Szwajcaria. W ogóle Szwajcaria jest bardzo ciekawym przykładem, bo chociażby jest krajem, w którym najpóźniej kobiety mogły głosować w wyborach, ale nie w całej Szwajcarii, tylko również w poszczególnych regionach, także akurat Szwajcaria na te regiony bardzo lubi się dzielić, no ale praktycznie w całej Europie nie jest to obowiązkowe. No tutaj dosłownie, tak jak powiedziałem, wyróżniamy tylko kilka państw i to też zawsze, jeżeli przychodzi co do czego, jest bardzo fajnym tematem debaty, czy rzeczywiście te głosowania powinny być obowiązkowe, czy nie powinny być obowiązkowe. Nie wiem, jakie macie zdanie, jeżeli ktoś gdzieś tam bardzo chciałby wyrazić swoją opinię, to zachęcam oczywiście w sekcji komentarzy do tego. Ja mimo wszystko uważam, że jeżeli jesteśmy wolnym państwem, wolną Europą, to nie powinno być to nigdy obowiązkowe. No ale to też po części jest trochę ciekawe, jeżeli gdzieś takie głosowania byłyby obowiązkowe. No, tak jak mówię, byłby to bardzo ciekawy temat debaty. Ja jednak mimo wszystko uważam, że nie powinno nigdy być obowiązkowe z racji wolności do wyboru. Mapa ta przedstawia dziesięć najbardziej skorumpowanych państw Europy w roku dwa tysiące dwudziestym trzecim. No i moi drodzy, pierwsze miejsce zaszczytne zajmuje Federacja Rosyjska.
Tutaj mają jakiś swój przelicznik, jak rozumiem, im mniej punktów, tym bardziej ten kraj jest skorumpowany. Drugie miejsce należy do Ukrainy. No tutaj w ogóle nie ma się co dziwić, jeżeli chodzi o dwa pierwsze miejsca, tym bardziej, że tam wciąż trwa inwazja, wojna, no co tutaj dużo gadać. Trzecie miejsce Bośnia i Hercegowina. No i ogólnie tutaj zobaczcie na państwa bałkańskie, no totalnie zdominowały resztę Europy. W ogóle środkowa Europa, zachodnia nie ma żadnego państwa. Bośnia i Hercegowina na trzecim miejscu, czwarte Serbia, piąta Albania, szóste Północna Macedonia, Kosowo, Węgry, Bułgaria i Czarnogóra. Tutaj oczywiście Kosowo jest zaliczone jako państwo według właśnie tej statystyki. No i zwróćcie uwagę, całe Bałkany tutaj się znajdują. Niesamowite, moi drodzy. Bałkany to chyba trochę wstyd takiej Europy, chociaż jest naprawdę bardzo dużo pięknych miejsc. No i generalnie nie jest to jakaś niebezpieczna część tego, tego kontynentu. Zdecydowanie myślę, że bardziej byłoby niebezpiecznie i na zachodzie Europy niż tam, no ale jeżeli chodzi o korupcję, dużo z tych państw także nie znajduje się właśnie w NATO, w, w Unii Europejskiej, chociaż no jakby nie patrzeć tutaj przede wszystkim Bośnia, ale Bośnia aplikuje na to, żeby w właśnie Unii Europejskiej i NATO się znaleźć. NATO się na razie nie zapowiada, chociaż kto wie, co przyniesie przyszłość. Poziom rozbojów, kradzieży w państwach europejskich. Te statystyki pochodzą z roku dwa tysiące dwudziestego pierwszego, więc możemy uznać je za względnie całkiem aktualne, no bo to tylko trzy lata, no ale nie mamy innych statystyk, które byłyby aktualniejsze. I słuchajcie, w tym temacie Polska stoi naprawdę na bardzo wysokim poziomie, bo tutaj tylko w nielicznych miejscach, szczególnie na zachodzie Polski, ale to w bardzo małych ilościach i tak. Tutaj dominuje pierwsze miejsce Bruksela, jest to najwyższy wynik w całej Europie, moi drodzy. Także zobaczcie, jak tutaj jest bezpiecznie. Tak jak mówiłem, zachód Europy dominuje właśnie w tych, w tych wszystkich niebezpiecznych rzeczach. Zobaczcie, na Bałkanach wcale nie ma tego aż tak dużo, raczej jest wszędzie względnie bezpiecznie. Drugie miejsce Barcelona, moi drodzy, tutaj Hiszpania znajduje się właśnie. Trzecie miejsce Melilla, czyli ta enklawa w terytorium Maroka, ale oczywiście należącego do Hiszpanii. Liège tutaj się znajduje Belgi-, Belgia, Ceuta, Ceuta, kolejna enklawa hiszpańska na terytoriach właśnie Maroka. Madryt, również Hiszpania. Tutaj kolejne miejsce to Belgia, Portugalia oraz Niemcy, moi drodzy. Także zobaczcie, w tym temacie nie mamy absolutnie szans z zachodnią Europą. No i może niech tak pozostanie. Mapa zawiera państwa NATO, które wywiązują się ze swojego obowiązku wpłacania dwóch procent P K B na obronę i te, które tego nie robią. Propos sławetnej wypowiedzi Donalda Trumpa z początku tego materiału, o której właśnie wspominałem, moim zdaniem problem jest naprawdę realny i trochę mnie nie dziwią te słowa, chociaż zostały źle wypowiedziane, I bardzo mocno podsyciły konflikty, więc moim zdaniem mimo wszystko powinny zostać przekazane w innej formie, ale no jak widać rzeczywiście jest to problem. Polska tutaj w ogóle króluje, bo jest to prawie cztery procent, czyli dwukrotnie więcej niż trzeba. Swoje obowiązki wypełniają praktycznie wszystkie kraje, a właściwie nie praktycznie, bo w ogóle wszystkie kraje, które w jakiś sposób graniczą z Rosją, bądź Ukrainą albo Białorusią, bo zwróćcie uwagę, Finlandia, Estonia, Łotwa, Litwa, Polska, Słowacja, Węgry, Rumunia, każdy z tych krajów te założenia spełnia, moi drodzy, no bo jak wiadomo wśród tych państw jest największa szansa właśnie, że zostaną zaatakowane przez Federację Rosyjską. Jest to poważny problem, w szczególności wśród nas, wśród państw bałtyckich najbardziej. No i jeżeli sobie spojrzymy na państwa, które tego nie spełniają, to są to wszystkie kraje, które teoretycznie nie mają o co się martwić. Zwróćcie uwagę, szczególnie zachód Europy. Co to jest? Portugalia jeden przecinek czterdzieści osiem, Hiszpania jeden przecinek dwadzieścia sześć, Kanada jeden przecinek trzydzieści osiem. No dobra, no oni to już w ogóle gdzie indziej leżą, także mogą mieć to wszystko gdzieś, no ale trend jest naprawdę bardzo mocno niepokojący. No jednak nie bez powodu problem jest realny. No i jednak państwa członkowskie NATO powinny spełniać te wymogi. Tutaj właśnie sławetny artykuł piąty, który zawsze się pojawia gdzieś, gdzie padają słowa o tym, że państwa NATO mogą zostać zaatakowane. Z interesujących rzeczy ponad trzy procent, czyli jeszcze ta wyższa górna norma, jest spełniona tylko przez trzy państwa, które dodatkowo gdzieś tam starają się jeszcze bardziej zabezpieczać. Numer jeden to Polska trzy przecinek dziewięć, numer dwa to Stany Zjednoczone prawie trzy i pół procent oraz na trzecim miejscu znajduje się tutaj Grecja trzy przecinek zero jeden procent. To jest dość ciekawe, no ale wiadomo, że oni też trochę z innych powodów niż tylko z racji inwazji Rosji. Natomiast jeszcze dwa przecinek siedemdziesiąt trzy to też wynik całkiem niezły, jeśli chodzi o Estonię. No ale zdecydowanie tutaj wszystkie państwa Zachodu, no praktycznie nie ma żadnego państwa, który spełniałby to i nie graniczył w jakiś sposób z Rosją albo nie był bardzo blisko. Jedynie Wielka Brytania, ale oni też ledwo co dwa przecinek zero siedem procent. Dziś jak sobie spojrzymy realnie jedenaście państw z trzydziestu jeden spełnia te wymogi, moi drodzy. No to jest po prostu niesamowite, mniej niż połowa, prawie jedna trzecia tylko. Wynik niepokojący bardzo i NATO musi coś zacząć z tym robić, bo inaczej będzie bardzo źle. No nie spodziewam się, żeby Zachód nagle zaczął reagować i gdzieś tam mocniej się zbroić. Państwa Wschodu będą robić to nadal, bo po prostu tutaj jest za duże niebezpieczeństwo. Dawno nie było materiału, więc miło jak zostawisz łapkę w górę. Dzięki za dziś, do usłyszenia już w kolejnym.